To moje kredki i mój świat, nieważne, że ma wiele wad.
Elegancko.
Co jest grane? O nie, 6 rano jest. Ja już pospać chciałem. Przecież jest niedziela, ale super! Idę jeszcze spać.
Godzina 5 minut 30, kiedy pobudka zagrała. Grupa rezerwy szła do cywila, nie jedna panna płakała.
Tato, czemu mnie budzisz? Przecież jest niedziela.
No k***a właśnie no! A skoro niedziela, to znaczy, że idziemy!
No, ale do kościoła, tata, to na 12 dopiero się idzie.
Do jakiego kościoła, chłopie, kurwa?
No to gdzie?
Na grzyby! <laughs>
Mamo, a tata to nie może iść sam na te grzyby? Gdzie sam Alojzik? Przecież jak on sam pójdzie, to albo wróci na jebane, albo w ogóle nie wróci. Ktoś go musi pilnować w tym lesie.
Od 30 lat żem kurwa żadnego sezonu nie opuścił, no! Nawet jak się mamuśka rodziła, to ja o 6 rano już byłem w lesie, chłopie! I co, Bożena, jak wyglądał?
Wyglądasz, jakby ci odjebało na punkcie tych grzybów.
Nie, to kurwa się nie znasz na modzie.
Tato, a mama z nami idzie?
No chuj, weź, drzewa do lasu się nie bierze!
Jakiego drzewa? A no właśnie, a dlaczego ja niby nie mogę pójść z wami do lasu na grzyby? Przecież jest niedziela.
Kobieto, myślisz, że ja ci pokażę moje tajemne miejsca, kurwa? Jeszcze na plotach powiesz przypadkowo której sąsiadce i chuj będzie z tego.
Pierdolisz tam. A ja mogę?
No, Alojzik, no ktoś musi po mnie przejąć tą wiedzę, rozumiesz? A ty jesteś moja krew z krew z krwi, no! A poza tym to ja wiecznie żył nie będę.
Ale super!
To ja może zacznę już te słoiki
Myśl na te kilogramy, co przyniesiecie.
O, kobieta, uwierz, że ci ich zabraknie.
<laughs> Dobre, tato.
W tym roku musimy nazbierać więcej niż ta kurwa spod dwójki.
A ten wiecznie o tym samym. Wiesiek, życie to nie tylko rywalizacja.
Zamknij r***a! Dla mnie to jest rywalizacja! Pamiętaj, ja jestem kurwa od niego lepszy i chuj.
Ech, co roku to samo.
No, daj nam tutaj jakie 50 zł dla Alojzika na orężada.
50 złotych na orężadę? O chuj!
No dziecku żałujesz, no! No daj jeszcze mu coś słodkiego wezmę.
Ale super! Leży tam na szafce, weź. Tylko pamiętaj, zero alkoholu, rozumiesz?
To kobieta, no ty o chuj, no! Przecież ja jestem tym, jak to, absolwentem jestem, nie się brzydzę alkoholu, no co ty?
No, ty się brzydzisz.
Dobra, Alojzy, chodź, ujdziemy się ubierać, chodź.
Ej, dobra, pa, mamo!
Tato, ale czy miałeś mi kupić orężadę i coś słodkiego?
Przecież kurwa ci kupiłem.
No ale mama dała 50 zł.
Uspokój się kurwa, bo cię więcej nie wezmę. No, <laughs> dobra, teraz najlepsze. Ech, kurwa. Nie będzie mi mówiła, że jestem kurwa alkoholikiem.
Tato, ale mama ci nie kazała pić w lesie.
Alojz, czego oczy nie widzą, tego kurwa sercu nie żal.
A, to dlatego nie chciałeś mamy zabrać. A co byłoby, jakbym jej powiedział?
A ty kurwa, co mam zrobić, żebyś jej kurwa nie powiedział?
Jak mi kupisz maczugi i kolę, to tylko dwulitrową, to jej nic nie powiem.
Umowa stoi. Dobra, tatuś cię zaraz nauczy zbierać grzyby.
Tato, a po co mi to futro?
Dowiesz się kurwa w swoim czasie, no. Słuchaj, wiesz, które grzyby są jadalne, a które nie?
Nie.
Dobra, a my tego, to je pogrzybek. Fajny kurwa, jadalny, taki smakowity.
No.
No, tutaj masz na przykład prawdziwka, nie?
Jaka dziwka?
Kurwa, prawdziwek no, borowik szlachetny.
To w końcu borowik czy ten prawdziwek?
No kurwa, i tak, i tak, no, można mówić prawdziwek, a można mówić borowik szlachetny.
No ale dlaczego?
No jak to dlaczego, no? No tak jest i chuj, no! A zresztą kurwa cię o to tam dalej tłumaczy.
No dobra.
Tutaj masz na ten przykład o rydza, nie?
Tato, ale rydza to taka choroba metalu jest.
No to kurwa!
Sam ostatnio mówiłeś, że ci ta rydza to ci rower zżarła.
Też kurwa, widzę, że moje 5 godzin rysowania się pójdzie Chodź, tata ci pokażę w praktyce, jak to wygląda.
Tato, tu jest dużo pająków!
Kurwa, no i co? No,
A co jak mnie ugryzie?
no to kurwa będzie Spidermanem. <laughs>
Ale śmieszne.
O, kurwa, jest i on, kolejny podgrzybeczek. O.
Serio? Czekaj na mnie, ale super!
I to jest właśnie on, piękno życia. Muza, co mnie uszczęśliwia. Sens, kurwa, tego wszystkiego. Żeby sprawdzić, czy to nie jest szatan, to trzeba polizać od spodu tak o.
Jaki szatan, tato?
No taki grzyb, trójok.
A.
W tamtym roku to w tym miejscu był cały plac, kurwa, grzybów, no. No zobacz, jak pięknie rosną. Kurwa, to, <laughs> kurwa. W tamtym roku to samo było. <laughs> I zajebiście, ale piękne. Ja pierdolę.
Ale jaja, tato, one to chyba rodzina. Mogę jednego zebrać? Wow!
Zawsze jak znajdziesz grzyba, to go trzeba pocałować.
Ale mama mówiła w tamtym roku, że ten liszaj, co miałeś na ustach, to od całowania tych śmierdzących grzybów. O, zobacz, tato.
Te tam kurwa matka pierdoli, zazdrości, że jej tak nie całuje. <laughs> Teraz pamiętaj, zawsze jak znajdziesz grzyby, to musisz zatuszować do wody.
Jak to?
Słuchaj, kurwa, jakby tu leżały ogonki i by ktoś zobaczył, że tu są grzyby, to by te tajemne miejsce przestało być tajemne.
Ale jaja, tato, nie? A, tato, ktoś chyba idzie.
No, ciekawe, co to będzie w lesie dzisiaj.
No kurwa, ty to sąsiadka spod czwórki na ziemię.
Co?
Kurwa, to nie są ćwiczenia, szybko. O, zobacz, kurwa. Ale zapamiętaj, że jak ta kurwa podejdzie, to nie mamy w ogóle grzybów, kurwa.
Tato!
Jesteśmy źli, zmęczeni, wykończeni i chuj, tu grzybów nie ma.
Tato, ale nie wolno kłamać, bo to jest grzech. O muchomor. <laughs>
Są przypadki, gdzie można, a nawet kurwa trzeba.
No nie wiem.
Kurwa no. Masz tu kurwa gumy kurki, pamiętaj co ci mówiłem.
O, Wiesio z synem! <laughs> Ho, ho, jakie spotkanie. I co, Wiesio, było, co nieco? To na grzybach, czy nie?
Ja sąsiadko, chuja nie ma w tym lesie, kurwa nic.
Nawet proszę pani, żeśmy ani jednego nie znaleźli i nie kłamię.
No to mówicie, że się nie opłaca chodzić, ja dopiero przyszłam tu.
No jak pani nogi na loterii wygrała, to se może pani chodzić, no. No są grzyby, pani zobaczy, kurwa, jakie ładne.
Jestem taki wykończony i zmęczony i zły, że normalnie nie wytrzymam.
Ja ci powiem, Wiesio, że ja tak dzisiaj na
No naprawdę, proszę pani, nawet tam w tym wiaderku pod tą reklamówką nie ma nic.
nie chciałam iść, nie? Ale Stasiu ten mój to se zażyczył sos grzybowy z ziemniakami na obiad.
To będzie chyba musiał same ziemniaki opierdolić. <laughs>
O Jezu, tato, już mam dość, chodźmy już do domu.
A wiecie co, chyba w pizdu idę stąd.
Idź pani, nie trać pani zdrowia w ogóle.
No to wiecie co, trzymajcie się, ja idę, bo mnie co bierze, rozkłada. Wiesiu, jakbyś tam coś znaleźli, to mi tam potem powiesz. No, dobra.
Ty, Alojzy, ty powinieneś w Hollywoodzie grać! <laughs> Kurwa, tak żeś zagrał, że to już ja sam nie wiem, czy te kurwa grzyby są, czy ich nie ma.
<laughs> Dzięki, tato.
Dobra, idziemy, synek, jeszcze się musisz kurwa dużo nauczyć.
Już się nie mogę doczekać, co będzie dalej.